Witam klasę szóstą na kolejnej lekcji matematyki. Tematem dzisiejszej lekcji są pola czworokątów, rozwiązywanie zadań. Dzisiaj wykorzystamy naszą wiedzę dotyczącą pól czworokątów do obliczania brakujących boków, wysokości. Dobrze, kochani, zadanie pierwsze. Pole prostokąta wynosi trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych, a jeden bok ma dziewięć centymetrów. Oblicz obwód tego prostokąta. Czyli pole takiego prostokąta będzie miało trzydzieści sześć centymetrów kwadratowych. Pole, cała powierzchnia. Jeden bok ma dziewięć centymetrów, czyli na przykład ten. Mamy obliczyć, jaka jest długość drugiego boku i jaki jest obwód, bo żeby policzyć obwód, to musimy dodać do siebie wszystkie boki. Jaki jest wzór na obliczenie pola prostokąta? Jest to A razy B, czyli bok razy bok. No to dziewięć razy ile to trzydzieści sześć? Jak to policzyć? Najlepiej sobie podzielić pole, podzielić przez jeden z boków naszego prostokąta. To wyjdzie oczywiście cztery, co oznacza, że ten bok będzie miał cztery centymetry. W związku z tym możemy już łatwo policzyć obwód. Dodajemy do siebie wszystkie boki, czyli mamy mm, może tak, jeden bok plus drugi bok i wiem, że te boki występują dwa razy, czyli pomnożę razy dwa, to będzie trzynaście razy dwa, czyli dwadzieścia sześć centymetrów. Czyli jeżeli macie podane pole prostokąta i jeden bok i macie do obliczenia drugi, to dzielicie pole przez bok. Myślę, że to jest jasne zadanie. To teraz kolejne. Oblicz pole kwadratu o obwodzie pięćdziesiąt dwa centymetry. To jest bardzo łatwe zadanie. Wiemy, że obwód naszego kwadratu, czyli wszystkie boki, suma wszystkich boków wynosi pięćdziesiąt dwa centymetry. Żeby policzyć pole kwadratu, potrzebny nam jest bok tego kwadratu. Wiemy, że kwadrat ma cztery takie same boki, czyli żeby policzyć bok, podzielimy sobie nasz obwód na cztery. To będzie trzynaście. To oznacza, że jeden bok naszego kwadratu ma trzynaście centymetrów. I ten też będzie miał trzynaście centymetrów, bo kwadrat ma wszystkie boki równe. Wzór na pole kwadratu to jest bok razy bok, czyli w naszym przypadku to jest trzynaście razy trzynaście. Można sprawdzić pod kreskę, ale to na pewno będzie sto sześćdziesiąt dziewięć centymetrów. Jak tu były zwykłe centymetry, tak tu w polu będą kwadratowe.
I teraz zadanie odwrotne do tego. Oblicz obwód kwadratu o polu osiemdziesiąt jeden centymetrów kwadratowych. Dobrze, kochani, pole, powierzchnia tego kwadratu ma osiemdziesiąt jeden centymetrów kwadratowych. Żeby policzyć obwód, potrzebujemy wiedzieć, jakie boki ma ten kwadrat. Hmm. Jak obliczamy pole kwadratu? Jest to bok razy bok, czyli co ja muszę pomnożyć przez siebie, żeby otrzymać osiemdziesiąt jeden? Co razy co w tabliczce mnożenia daje osiemdziesiąt jeden? Pewnie, że dziewięć. dziewięć razy dziewięć to jest osiemdziesiąt jeden, czyli bok naszego kwadratu wynosi dziewięć centymetrów. No to jeżeli mam do policzenia obwód, kwadrat ma cztery takie same boki, czyli to dziewięć mnożę razy cztery i otrzymuję trzydzieści sześć centymetrów. Myślę, że jasne. Przejdźmy do kolejnego zadania. To jest zadanie z Waszego podręcznika. Punkt przecięcia przekątnych rombu jest odległy od jednego wierzchołka tego rombu o trzy centymetry, a od drugiego o cztery centymetry. Narysuj ten romb i zmierz jego boki. My nie będziemy mierzyć, tylko go narysujemy. Oblicz jego pole i obwodu na razie też nie będziemy robić, bo skoro nie będziemy mierzyć boków, no to nie, nie będziemy w stanie policzyć obwodu. Dobrze, kochani, y, mamy romb i rysujemy sobie jego przekątne. Przekątne przecinają się pod kątem prostym, tak? Punkt przecięcia przekątnych to jest ten punkt. Jest odległy od jednego wierzchołka, czyli na przykład od tego o trzy centymetry, czyli to ma trzy centymetry. A od drugiego o cztery, czyli na przykład od tego jest odległy o cztery centymetry. Od tego nie mógłby być o cztery, bo skoro tutaj jest trzy, to tutaj też musi być trzy, bo te przekątne się dzielą na połowy. Czyli jeżeli tutaj było trzy, to ten fragment też ma trzy. Jeżeli tu było cztery, to ten fragment też ma cztery. Czyli cała ta przekątna, to, całe to, będzie miało trzy i trzy, czyli sześć. A teraz cała ta przekątna będzie miało cztery plus cztery, czyli osiem. Jak liczy się pole rombu? Pamiętacie wzór? Pole rombu to jest jedna przekątna razy druga przekątna dzielone na dwa. I my wiemy, że jedna przekątna ma osiem, a druga przekątna ma sześć centymetrów. Czyli do naszego wzoru wstawiamy Za jedną przekątną osiem, za drugą sześć i dzielimy na dwa. czterdzieści osiem dzielone na dwa to jest dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe. Także zobaczcie, ten punkt przecięcia do wierzchołka to jest połowa przekątnej. I kolejne zadanie. Są to dwa zadania już ostatnie. Na rysunku obok przedstawiono równoległobok A B C D, to jest ten. Oblicz długość odcinka D E. To jest ta długość. Zobaczcie, że ten odcinek jest prostopadły do tego boku, a skoro on jest prostopadły do tego boku, to to jest wysokość. Ok, ale my tu już mamy jedną wysokość. Mamy wysokość, która upadła na ten bok. Skoro mamy bok i mamy wysokość, to co się da policzyć, mając te dwie dane? Pole. No ktoś powie tak, no ale po co liczyć pole, jeżeli oni w ogóle od nas tego nie chcą? Ale pamiętajmy, że pole można policzyć na dwa sposoby i my właśnie policzymy pole z jednego sposobu. Weźmiemy jeden bok i wysokość, która na niego upadła. Jak będziemy mieli to pole, to później mając to pole spróbujemy policzyć tą drugą wysokość. Czyli policzmy pole, wiedząc, że ta pierwsza wysokość ma trzy i dwie dziesiąte centymetra. Bok, na który upadła ta wysokość, ma pięć centymetrów. Pole równoległoboku to jest wzór A razy H, czyli to będzie pięć razy trzy przecinek dwa. pięć razy trzy to jest piętnaście, pięć razy dwie dziesiąte to jest jeden, to razem dostaniemy szesnaście centymetrów kwadratowych. Czyli pole naszego równoległoboku wynosi szesnaście centymetrów kwadratowych. No i teraz tak, zobaczcie, że ta wysokość upadła na ten bok, a ten bok ma cztery centymetry. Jeżeli wiem, że pole równoległoboku ma szesnaście i wiem, że bok równoległoboku ma cztery, to jak policzyć wysokość? Trzeba szesnaście podzielić przez ten bok. Czyli szesnaście podzielimy na cztery. Otrzymamy cztery centymetry. Czyli wychodzi na to, że ta wysokość musi mieć cztery centymetry. I to jest nasz odcinek. Czyli kochani, jeżeli dostajecie takie zadanie, gdzie macie dwa boki, jedną wysokość i potrzebujecie obliczyć dru-, drugą wysokość, to najpierw liczycie sobie pole, mimo że Was o nie nie pytają, a następnie jak już macie to pole, to dzielicie przez ten drugi bok i wychodzi Wam druga wysokość.
Kolejne zadanie, zadanie dwunaste. Jaką wysokość ma trapez, którego podstawy są równe jedenaście i piętnaście centymetrów, a pole wynosi sto pięćdziesiąt sześć? Dobra, podstawy mamy, to ta krótsza ma jedenaście, dłuższa ma piętnaście. Nas interesuje, ile ma wysokość. Wiemy, że pole to jest sto pięćdziesiąt sześć centymetrów kwadratowych. Najpierw sobie napiszmy, jaki jest wzór na pole trapezu. Razy wysokość i dzielone na dwa. I teraz tak, kochani, jeżeli we wzorze jest dzielone na dwa, to jak będziecie liczyć brakujące boki, to najpierw sobie to pole pomnóżcie razy dwa, czyli sto pięćdziesiąt sześć pomnożymy razy dwa. To nam daje trzysta dwanaście. I teraz tak, ja potrzebuję policzyć tą wysokość, czyli będę musiała podzielić to, co mi tu wyszło, przez to. Czyli dodam sobie te dwie liczby, czyli dodam do siebie podstawy. To jest dwadzieścia sześć. I następnie to trzysta dwanaście podzielę przez sto dwadzieścia sześć. No zobaczmy, ile to będzie pod kreskę. Trzy, w trzech się nie mieści dwadzieścia sześć, w trzydziestu jeden mieści się jeden raz. Odejmuję, to jest pięć, dwa spisuję, w pięćdziesięciu dwóch mieści się dwa razy. dwa razy dwadzieścia sześć to jest pięćdziesiąt dwa, czyli widać, że to jest dwanaście. W związku z tym ta wysokość ma dwanaście. Sprawdźmy, czy wszystko jest dobrze policzone. Zgodnie z naszym wzorem A plus B to jest piętnaście plus jedenaście razy wysokość, czyli razy dwanaście i podzielone przez dwa. dwadzieścia sześć razy dwanaście dzielone na dwa. Skrócę sobie. Tu będzie jeden, tu będzie trzynaście i trzynaście razy dwanaście, trzynaście razy dwanaście, sześć, dwa, trzy, jeden. Dodaję. Jest idealnie sto pięćdziesiąt sześć. To oznacza, że nasza wysokość jest bardzo dobrze policzona. Czyli jak postępować w przypadku trapezu? Po pierwsze, ponieważ tu było dzielone na dwa, to ja to pole mnożę razy dwa. Następnie drugi krok, dodaję do siebie podstawy i dzielę pole, to, pomno-, to pole pomnożone razy dwa, podwojone pole, dzielę przez tą sumę podstaw, czyli przez dwadzieścia sześć i wychodzi mi wysokość. To dwanaście to jest właśnie wysokość. To jest takie zadanie troszkę trudniejsze już, tak? Takie na ocenę bardzo dobrą. I teraz, kochani, co ja bym chciała, żebyście Wy dzisiaj wykonali? To są zadania z podręcznika. Zadanie pierwsze ze strony czterdziestej trzeciej, piąte ze strony czterdziestej czwartej, szóste ze strony czterdziestej piątej i trzynaste ze strony czterdziestej szóstej oraz osoby chętne mogą zrobić zadania dla dociekliwych ze strony czterdziestej szóstej. Zadanie pierwsze to jest zadanie bardzo łatwe. Trzeba obliczyć pole i obwód prostokąta kwadratu. Zrobić sobie rysunek pomocniczy i to jest naprawdę bardzo łatwe. Zadanie piąte i szóste to są zadania tego typu, co rozwiązywałam wcześniej, czyli jest podane pole prostokąta i trzeba policzyć jego obwód, albo jest podane pole kwadratu, yy, przepraszam, jest podany obwód kwadratu i trzeba policzyć jego pole. I zadanie trzynaste to jest to zadanie z równoległobokiem, że trzeba policzyć wysokość opuszczoną na ten bok dwanaście. Zobaczcie, my, wy macie wysokość sześć opuszczoną na bok osiem. Policzcie sobie najpierw pole. Jak będziecie mieli pole, podzielić je przez ten drugi bok, powinna Wam wysokość wyjść. Dobrze, kochani, jeżeli ktoś chciałby troszkę pogłówkować, pomyśleć, to można zrobić jeszcze zadania dla dociekliwych. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i życzę Wam miłej pracy.